Cześć, witam Was serdecznie, zapraszam na Wasze ukochane, ulubione Get Ready With Me. Moje zresztą też, bo zawsze nagrywam je spontanicznie, nie wiem, co tutaj się urodzi na mojej twarzy, ale dzisiaj mam Wam do pokazania fajny produkt, do przetestowania też tutaj na wizji. Produkt, który bardzo często ostatnio towarzyszy mi w jakichś podróżach, e, takich krótszych, <laughs> krótkodystansowych, krótkodniowych, kilkudniowych, o tak się mówi poprawnie, a mianowicie jest to paletka firmy theBalm, którą postaram się wykonać większą część makijażu. Mamy tutaj e, jednocześnie cień i e, róż, rozświetlacz i cień, cień do powieki i do linera, cień do brwi i do załamania. No i dzisiaj będziemy tym działać. Ciekawa jestem, jak to się sprawdzi i jak bardzo ją będę potrafiła wykorzystać. Zapraszam. Zacznę sobie od oka, właśnie od powieki. No i najpierw nałożę bazę Painterly z Maca Paint Pot. No i teraz przejdę już do cieni, czyli do wspomnianego wcześniej malucha, który, tak jak mówię, jest genialnym rozwiązaniem w podróży, no bo nie musimy brać osobno różu, cieniu do, cienia do brwi, rozświetlacza, linera. Dużo miejsca zaoszczędzamy, dużo wagi zaoszczędzamy. Zwłaszcza, że te produkty, no mówię, cztery małe produkty, a zaraz zobaczymy, ile można z nich wyciągnąć. E, tak w ogóle paletka nazywa się California Driving License Face Palette. Działamy. Pierwsze, pierwsze co? Na całą powiekę nałożę oczywiście ten jasny cień, który jest cieniem i highlighterem, czyli rozświetlaczem w jednym. Póki co działam nad powieką. No i ten cień oczywiście nakładam na całą powiekę. Wiem, że taką paletkę, tylko że większą, więcej opcji kolorystycznych i też cięższą, <laughs> pokazywała Maxi i też właśnie wyciskała z niej jak najwięcej się da. No, a dzisiaj ja z taką mikroskopijną, maleńką. No i dalej mamy tutaj zalecenie, żeby ten jasny brąz nałożyć w załamanie. I oczywiście wszystko rozetrę. Szaleństw tutaj oczywiście nie będzie, bo kolorów nie jest zbyt wiele, ale jeżeli chcemy jeszcze bardziej zaszaleć, to ja na środek powieki nałożę troszeczkę tego różu, który jest podpisany jako cień również, żeby nie było. Jest i różowy. Żeby wykorzystać jak najbardziej tę paletkę, to zrobię sobie linię taką eyelinerową, ale nie eyelinerem, tylko właśnie tutaj tym cieniem. Linia po prostu na górnej linii rzęs, tyle.
I do dolnej powieki też wykorzystam sobie ten cień. Gotowe! Jak na tak wąskie pole manewru, to myślę, że nie wygląda to aż tak nudno. Jeżeli chodzi o powiekę, myślę, że to sprostało moim oczekiwaniom. Tak jak mówię, na dwudniowy wyjazd gdzieś niedaleko, w sumie żadna różnica, czy daleko, czy nie. Na dwudniowy wyjazd myślę, że taki makijaż by mi się nie znudził. Przechodzę do twarzy. Na całą twarz nałożę sobie krem z Golden Rose, krem B B z S P F dwadzieścia pięć, który ostatnio bardzo lubię. Dzisiaj zrobię to pędzlem, zazwyczaj kremów B B nie nakładam pędzlem, ale dzisiaj taka ochota mnie naszła. A co? Korektor dzisiaj w ruch pójdzie ten z Catrice Liquid Camouflage. Pod oczy w sumie tylko, bo reszta nawet nieźle się prezentuje. Dzisiaj wyjątkowo. I wszystko przypudruję sypkim pudrem ryżowym z Paese. Teraz tę moją bladość zbiję troszeczkę genialną terakotą z Golden Rose. Bronzerem, jest naprawdę świetny. I dodaje twarzy ten właśnie glow i taki lekki, wakacyjny wygląd. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy jakieś opalanko, więcej słońca, ciepło. W Irlandii to na razie średnio wygląda. Wiem, że w Polsce już całkiem nieźle. Od razu lepiej. I konturowanie tutaj bronzerem z Maka, który już wykańczam, wykańczam. Jeszcze chwilę tylko pożyję. No i wracam do bohatera dnia dzisiejszego, czyli właśnie do tej paletki. I oczywiście róż. I użyję sobie tutaj tego maluszka, który naprawdę ładnie wygląda. Taki brzoskwiniowy, matowy kolor. O, widzicie, jak się prezentuje. Całkiem ładnie. No i rozświetlacz. Zobaczmy, jak w roli rozświetlacza sprawdzi się ten cień. Ja już go wcześniej miałam jako rozświetlacz, więc w zasadzie nie boję się go nakładać. Całkiem ładnie. Jest to taki zimny, chłodny kolor. Nie złoty, a właśnie srebrny, z lekką ilością różu. Nie jest to siostra Mary Lou. Na pewno nie. Ale ładnie całkiem wygląda. Nie przerażajcie się, moje policzki jak zwykle oczywiście jeszcze zostaną poddane procesowi rozcierania, a ja wracam do, do brwi, do oka? Do oka niech będzie. Linia wodna szybciutko kredką z Rimmela, standardowo in the nude. No i rzęsy. Tutaj mam dzisiaj Volume Million Lashes z L'Oreala.
Dobrze, przechodzę do brwi i wracam właśnie do tej paletki. O ile różu, rozświetlacza cieni używałam wcześniej, to cienia do brwi nie, dlatego że on wydaje mi się zbyt ciepły. Zresztą sami zobaczcie, no dzisiaj w ramach testu i właśnie takiego mega wykorzystania tej paletki użyję go do brwi. Zobaczymy, co się wydarzy, zobaczymy, co się stanie. Najwyżej będę to czymś naprawiała, przykrywała jakimś ciemniejszym cieniem. Ale właśnie myślę, że to jest też doskonały moment dla mnie, żebym przetestowała, jak ten cień na brwiach wygląda. On jest tutaj w opakowaniu taki trochę rudy, więc no nie powinno tak być. Ale nie jest najgorzej, jest trochę rudo, ale nie jest aż tak bardzo ciepło, jak myślałam, że będzie. Więc może jak tintem to wyrównam zaraz, to będzie lepiej. Można by je pomieszać, ale z kolei ten ma straszne drobinki złota, więc automatycznie odpada. Gdyby był matowy, myślę, że tutaj można by było dużo uzyskać. W tym wypadku jest trochę średnio. Wezmę tint. Tint mam tutaj ten z Revitalash, który polecałam w ulubieńcach. I on jest taki dość chłodny. Zobaczymy, może tu coś naprawi. No szczerze, to ja jednak wolałabym zapakować coś dodatkowego do brwi niż polegać na tym cieniu, bo to widać, że powinien być o wiele chłodniejszy. A teraz rozetrę sobie jeszcze te policzki. No i jeszcze usta. Chyba nigdy nie używałam tej kredki, którą kiedyś kupiłam w Dealzie, pokazywałam Wam w haulu. To jest ta Exaggerate Waterproof um, Lip Definer, chyba tak? Ta, co używałam jej do oczu, tylko że ta jest do ust i ma przepiękny kolor. Mnie kosztowała euro pięćdziesiąt. Jaki to kolor, jaki to kolor? Pure zero pięć. No i właśnie nią pomaluję dzisiaj usta. Piękny kolor, malinowy, bardzo długo się utrzymuje, bardzo matowy. Aż tak bardzo matowy, że trochę mnie denerwuje, więc na środek nałożę sobie błyszczyk z, od Fleur de Force, który dostałam od Ewy, żeby nie było aż tak tępo i matowo. A ten błyszczyk jest też bardzo fajny, bo on raz, że ma super nude kolor, ale to nie o to chodzi. Teraz chodzi o to, że nie jest taki bardzo lepki. Raczej daje bardziej kolor niż się klei. No ale się świeci, jak to błyszczyk. Jeśli chodzi o moją dzisiejszą fryzurę, to ja mam dzisiaj świeżo umyte włosy, więc myślę, że tu obejdzie się dzisiaj bez kręcenia, bez jakichś dziwnych wymysłów, bo chyba jest okej. Może jakoś je zepnę? Może najpierw wymyślę, w co się ubiorę, a potem dopasuję do tego fryzurę. Często tak robię, to jest pomocne. Ja myślę, że dzisiaj się obędzie bez układania włosów, dlatego że po raz pierwszy, ale nie chcę go zniszczyć. Chyba pokażę Wam się w tym kapelutku, bo tutaj jest metka, na wizji ją uroczyście odetnę.
Znaczy używany prawie. Zaraz będzie używany. Albo może ten? Też mi w sumie by pasował. Ten jeszcze lepiej, do rękawków, do wszystkiego. No nie wiem, nie wiem, jeszcze się namyślę. Ale już wiem, że z włosami nic robić nie będę. A za to wiem też, że chcę podsumować paletkę. Chcę powiedzieć e, słów kilka. Jako paleta do cieni sprawdziła się świetnie. Paleta do policzków też. Nie trzeba zabierać różu, wielkiej palety cieni i rozświetlacza. Wszystko mamy tutaj w tym jednym, więc myślę, że okej. Do brwi, no ja jej nie używać, uży-, nie używać. Ja jej nie używam i używać nie będę. Jestem ciekawa, co wy myślicie o takim wynalazku. Czy to się sprawdza? Taki, czy to fajne? Taki maluch, który zawiera dużo, czy lepiej jednak potaszczyć wszystkiego osobno? A ja już teraz zapraszam Was na strój dnia. W Dublinie pomimo pięknego słońca temperatury jeszcze niestety nie zachwycają, stąd moja stylizacja gdzieś taka na pograniczu wiosny, ale jeszcze troszeczkę niestety zimy. Główną rolę myślę, że odgrywa tutaj właśnie dzisiaj kapelusz. Kapelusz już wiele razy Wam pokazywałam i on jest z Primarka. Niestety zmuszona jestem mieć na sobie jeszcze płaszcz i płaszcz też już widzieliście nieraz i on jest z Sheinside. Koszulka, którą mam na sobie, to jest chyba najbardziej wiosenna rzecz. To taki lekki crop top. E, może to nie jest do końca crop top, no ale ta koronka tworzy z tej bluzki crop top. I bluzka pochodzi z Dresslink. Spodnie też już pokazywałam w ulubieńcach. Są wywietrzniki, <laughs> znaczy, że wiosna nadchodzi. I spodnie to są spodnie z wysokim zdanem z Zary. Buty to sztyblety Lasockiego, które kupiłam będąc w Polsce. A torebka na dziś to Selma Medium od Michaela Korsa. Tyle, mam nadzieję, że stylizacja, jak i makijaż jedną paletą wręcz prawie Wam się podobały. Dajcie znać, zostawcie po sobie ślad. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.